Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Zbliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie. Ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu. Sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta, mając dziesięć drachm, zgubi jedną drachmę, czyż nie zapala światła, nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie? A znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Tak samo powiadam wam, radość powstaje u aniołów bożych z jednego grzesznika, który się nawraca. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Młodzież rozpoczyna ostatni etap, ostatni miesiąc przygotowania do przyjęcia sakramentu bierzmowania. I podczas liturgii ksiądz biskup zada wam takie pytanie. Droga młodzieży, powiedzcie przed zgromadzonym tu kościołem, jakich łask oczekujecie od Boga w tym sakramencie? Dlaczego chcecie być bierzmowani? I wiemy, mogą być bardzo różne odpowiedzi. Może być tak, że właściwie jest to mi obojętne, ale mama, tato każą, no to, no to nie szkodzi. Może być i taka odpowiedź, no wszyscy w klasie idą, no to taka jeszcze klasa jest, no to też pójdę.
A może być ze szczerego serca odpowiedź ta, którą głośno wypowiecie. Pragniemy, aby Duch Święty, którego otrzymamy, umocnił nas do mężnego wyznawania wiary i do postępowania według jej zasad. Ja nie chcę wstydzić się mojej wiary, choć dziś to jest bardzo trudne przyznać się do wiary, gdy będę wyśmiana w klasie, gdy w telewizji wyśmiewają wiarę, gdy właściwie tacy bezbronni jesteśmy i będę postępował według jej zasad, czyli przestrzegał przykazań Bożych. Takie elementarne rzeczy. Do osiemnastki nie będę pił alkoholu, bo to szkodzi na zdrowie z grzechem, a do odkrycia mojego powołania życiowego chcę w dziewictwie dotrwać do małżeństwa, czy otworzyć serce na inne powołanie, jeśli Bóg mnie takim obdarzy. Czy rzeczywiście jest takie pragnienie? Czy jesteś uczciwy w swoim sercu? I myślę, że w naszej parafii większość młodzieży, jeśli nie wszyscy, szczerze powiedzą, my tego pragniemy. Ale gdzieś z tyłu głowy jest chyba taki niepokój. No owszem, pragnę, ale to się nie da zrobić. To jest nierealne, księże, w dzisiejszych czasach. Bo statystyka jest taka, że od tych dwudziestu paru lat prawie nikomu to się nie udało. Na palcach jednej ręki mogę policzyć, albo nawet tych palców trochę będzie dużo. Komu się udało w dziewictwie dotrwać do sakramentu małżeństwa, komu się udało do osiemnastki nie wypić szampana. Taka to presja i nawet usprawiedliwiamy, że to takie, takie czasy, że to inaczej nie można, no, a może to nie jest taki wielki grzech. Natomiast grzech ciężki, który nazywany jest śmiertelnym, jest dlatego tak nazywany, że jest zagrożeniem, które może skutkować na całe życie. Że ja mogę całe życie przegrać. I dzisiaj widzimy wielką plagę przegranych życiowych wyborów, nieudanej miłości, czy zmarnowanego powołania kapłańskiego, które gdzieś zostało zaniedbane, a było. Jest taki lęk, czy rzeczywiście dam radę, czy to jest możliwe. A poza tym słabi jesteśmy. A dzisiejsza liturgia mówi spokojnie. Mojżesz prosi, Panie Boże, nie denerwuj się. Taka ludzka rozmowa. Przebacz im raz jeszcze. Oni nie wierzą w to, że Ty cudownie ich wyprowadziłeś, że byłeś obecny w historii naszej ojczyzny. Przebacz im. A Pan Jezus więcej mówi, I Ojciec Święty Franciszek naśladuje Pana Jezusa bardzo mocno, że spotyka się z grzesznikami, aż wielu się gorszy tym, że jak to można spotykać się z takimi ludźmi, którzy tak publicznie grzeszą. A święty Paweł powie pokornie: Panie Jezu, ale ja się nie nadawałem na apostoła. A jako ksiądz, no, nie mam talentu do pracy z młodzieżą. Rodzice powiedzą pokornie, no my już nie mamy wpływu, byśmy chcieli, ale słabi jesteśmy. A Pan Bóg mówi, nie lękaj się, to jest możliwe. I na dzisiejsze czasy nowe jakby odsłonę nową pracy i z młodzieżą, i z dorosłymi otworzył Sobór Watykański drugi przed ponad pięćdziesięciu laty. Ojciec Święty Paweł szósty, który zamykał Sobór, <clears throat> zbierał <clears throat> to doświadczenie, mówi, jest taki program w Kościele od dwóch tysięcy lat, należało go niejako odkurzyć, na nowo pokazać, który tak przygotuje człowieka, który pragnie żyć po chrześcijańsku, zwłaszcza dotyczy to w pierwszym rzędzie krajów misyjnych. Ktoś się nawraca i chce przyjąć chrzest. Że jest taki program wypracowany przez kilka lat, że będziesz mógł wówczas powiedzieć, że to pragnienie mężnego wyznawania wiary, postępowania według jej zasad jest do zrobienia. Że to jest dobre i normalne. Ja wcale się nie muszę tego lękać. Wręcz przeciwnie, mogę wzrastać w tym jeszcze. Nie tylko wyznawać wiarę, ale coraz lepiej ją pogłębiać. Nie tylko postępować według zasad dziesięciu przykazań Bożych, ale wchodzić w naukę błogosławieństw. To jest możliwe. I takie dwa dokumenty powstały po soborze. Paweł szósty je wydał, mianowicie dwa tematy. Pierwszy temat ewangelizacja. Że najpierw potrzeba ewangelizacji, czyli zaufania Panu Bogu. I to jest potrzebne również ochrzczonym w Europie, którzy są owszem katolikami, ale jeszcze Panu Bogu nie zaufali. Czyli uwierzyć w to, że Pan Bóg naprawdę mnie kocha, że Jego plan naprawdę jest najlepszy dla mojego życia, że chociaż go nieraz nie rozumiem, to Jego przestrogi są dla mnie zbawienne. Zaufać. Póki tego nie ma zaufania, tego pragnienia, no to oczywiście nie będzie rozwoju. A drugi program to już kilkuletni program tak zwanego katechumenatu, czyli przygotowania do chrztu, żeby dojrzeć w wierze, żeby rzeczywiście moja wiara była mocna. I ten program katechumenatu, odkryty jakby na nowo, opracowany w katechizmie Kościoła katolickiego, ma kilka punktów bardzo prostych i jasnych. Po pierwsze, warto poznać credo, wierzę w Boga. Po prostu warto intelekt zaangażować. Wiara i rozum, jak to pięknie Jan Paweł drugi mówi, idą w parze.
Wcale wiara nie przeczy rozumowi, nie jest tam potrzebna, gdzie rozum już się rozkłada ręce. Wiara to nie są same uczucia, emocje. Warto poznawać swoją wiarę, żebym ja wiedział, w co Kościół wierzy. Druga rzecz. Dekalog jest cały czas aktualny do zrealizowania. Dziesięć przykazań Bożych warto poznać, ale warto mieć świadomość, że o własnych siłach nie dam rady. Że ja potrzebuję pomocy, wspólnoty. I to bardzo konkretnej pomocy. Dla młodzieży taką pomocą będą koledzy, koleżanki. Bardziej nieraz już niż rodzice, którzy byli ważni dla maleńkiego dziecka. Dla małżonków z kolei będą taką pomocą inne małżeństwa. Dla księdza będą taką pomocą inni księża, z którymi będzie wzrastał. Jeśli tej pomocy takiej rówieśniczej nie ma, to nie ma realnej wspólnoty. Owszem, jesteśmy razem, ale nie czujemy się razem tak głęboko, że się sobie wzajem pomagamy. Z tą pomocą to jest możliwe. Trzeci punkt to sakramenty. Można tak odkryć Eucharystię, spowiedź świętą, bo to najczęściej przyjmujemy, czy inne sakramenty, że ja się cieszę z tych chwil, kiedy jestem zjednoczony z Bogiem właśnie poprzez znak sakramentalny, że msza święta dla mnie jest czymś no, pięknym, głębokim. Ja się nie nudzę na Eucharystii. A spowiedź ta regularna parę razy w roku pomaga mi wzrastać. Jest trudna, ale jest błogosławiona. Ja czuję, że Bóg mi rzeczywiście pomaga, że ja mogę moje ideały realizować. Nie muszę ich zakopać. I wreszcie czwarty element to Słowo Boże, że ja mogę ze Słowem Bożym tak się zżyć, że Pismo Święte na co dzień czytam, że ono rozwija moją modlitwę, że ja w psalmach, w Ewangelii jakoś dobrze się czuję, że to nie jest abstrakcyjna lektura, jakaś taka daleka, zakurzona, do której w ogóle nie zaglądam, ale to też wymaga czasu. I teraz ten program katechumenatu, który był, jest ofertą dla tych, którzy pragną być ochrzczeni jako dorośli, został niejako przetłumaczony dla nas, którzy byliśmy ochrzczeni jako dzieci. Bo musimy ten program jakby nadrobić. To się dokonuje w domu rodzinnym, ale rodzina nie wystarczy. To się dokonuje w parafii, ale i szerzej. I teraz to przetłumaczenie tego programu dla nas, już ochrzczonych, się dokonało w kilku wersjach. I takie najbardziej znane i najbardziej jakby rozpoznane wersje tego katechumenatu po Chrzcie Świętym, żeby uzupełnić sobie to i tamto, czy dojrzewać w tym wszystkim, no my dobrze znamy.
Jedna taka forma powstała w duchu charyzmatycznym. Kiko Arguello w Hiszpanii, właśnie wśród grzeszników, złodziei, prostytutek, na slumsach, tam gdzie byli tylko ochrzczeni, ale w ogóle nie pamiętali ludzie, że są ochrzczeni nawet. Żyli w całkowitym pogaństwie, na bakier z prawem. Tam buduje neokatechumenat, który o dziwo funkcjonuje na całym świecie. A drugi taki ruch, zwłaszcza dla dzieci, młodzieży, rozpoczął się, to w Polsce sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki. Przez niego ruch Światło-Życie powstał. Druga forma. Mogą być jeszcze inne, ale te dwie są jakby najbardziej takie rozpoznane, dopracowane. I wiemy, że dzisiaj jest trudno wyjechać na rekolekcje, nie dlatego, że czasu nie mamy, ale się zmienił taki styl życia. W latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych to był pierwszy ruch taki w Polsce niezależny od komunistów i był taki klimat, że rzeczywiście masowo się chciało jechać na oazę. Dzisiaj wręcz przeciwnie, jest klimat, żeby tylko zniechęcić do takiego wyjazdu. Tymczasem dzisiaj to jest bardziej potrzebne niż wtedy. Wtedy było łatwiej, dziś jest trudniej. Ale dziś dopiero to jest potrzebne. Budować mocne wspólnoty i mówią, że księże, to się nie da. A ja mówię, to się da. W naszej diecezji rzeczywiście sami księża zwątpili i w wakacje wyjechało kilka osób, na palcach można policzyć. W gdańskiej diecezji ponad pół tysiąca młodzieży, dzieci, a w katowickiej kilka tysięcy co roku wyjeżdża. Mówią tak, no w mieście to owszem, ale na wsi to nie da rady. A mówię, no czemuż tracić nadzieję? U nas też da radę. Proboszcz wcale nie musi być taki idealny, który potrafi to zrobić. O taki przykład mamy teraz ostatni, z ostatnich dwóch lat. Dziewczyny się skrzyknęły, stworzyły grupę piłkarską, ksiądz tam nic nie pomagał. No i naraz grupa się trzyma, jedzie w tym tygodniu na Mistrzostwo Ogólnopolskie Salezjańskiej Organizacji Sportowej. Jak grupa zechce młodzieży, to zrobi rzeczy, których inni nie potrafią robić. Jest jedną z kilku grup w całej Polsce. Salezjanie się męczą w wielu parafiach i nie potrafią tego zrobić, co dziewczyny w naszej parafii same zrobiły. To jest możliwe, żeby rzeczywiście u nas młodzież budowała takie silne wspólnoty, w których ten Duch Święty będzie mógł działać. Żeby człowiek młody nie tylko się nie wstydził Ewangelii, ale idąc potem do szkoły w Toruniu, był tym, który innych będzie zarażał.
Których inny będzie mówił, słuchaj, ty nie bądź głupi, z Panem Jezusem naprawdę lepiej jest żyć. Ja tego się nie muszę wstydzić. To raczej ty się musisz wstydzić tego, co ci podpowiadają w telewizji i tak dalej, i tak dalej. Takie Słowo Boże, kochani. On chce nam dać zawsze nadziei, że sprawy zdawałoby się po ludzku niemożliwe, nie są dla Pana Boga niemożliwe. Że jest możliwe budowanie takich przyjaźni, takich wspólnot, mówimy Kościoła, żywego Kościoła w parafii, w której człowiek wzrasta i daje rzeczywiście dobre świadectwo innym.